Cześć, czołem, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Pokemon GO. Mam jeszcze większą chrypę. No, po prostu takiego... <coughs> A z tego, że zawsze o poranku najlepiej jest wychodzić na zewnątrz, bo wiemy jedną rzecz, że będzie pogoda słoneczna. Przynajmniej w większej mierze tak wygląda sytuacja. I po prostu jest większa szansa na to, żeby trafić właśnie pogodę dołu, by zmierzyć się z niczym innym jak z Heatranem. Chciałbym tutaj pochwalić jedną bardzo ważną rzecz, jaką jest posiadanie najlepiej wymaksowanego Groudona. Bo Groudon potrafi robić magiczne liczby i w tym przypadku też to się uwzględnia. I chodzi tylko o Heatrana. Heatran w naszym przypadku ma podwójną y, słabość do typu ziemia. I oczywiście teraz podejmuję pierwszą próbę pokonania naszego Poksa jednym Pokemonem, jednym Pokemonem. Jako że nasz Groudon jest naj-, najlepszym Pokemonem typu ziemnego, to przy booście pogodowym od typu pogody słonecznej jest jedną szansą, żeby pokonać naszego Heatrana solo. Przy mniejszym levelu, z tego co pamiętam nawet. Opóźnienie animacji, ale wciąż. Widzicie, że startuje w odpowiednim momencie. Za dużo czasu, za dużo zjedliśmy. Odzyskał H P, to jest niemożliwe do pokonania. Idziemy szukać innego ze stalowym atakiem. Pogoda na chwilę obecną, jak wygląda? No właśnie, sądziłem, że tak będzie, ale siódma jeszcze będzie utrzymywała się pogoda słoneczna. Później będzie gorzej, później już nie, nie dostanę pogody. To chodzi, żeby mniej charge'ów e, unikać. Próbujemy. Liczmy na to, że nie będzie Stone Edge'a. Earth Power da się uniknąć. Jest długie ładowanie. Spróbowaliśmy Stone Edge'a, spróbowaliśmy Earth Powera na booście pogodowym. Obydwa faile w waszym przypadku. Czyli szansa jest tylko i wyłącznie dla mnie. Jest możliwe do pokonania jego przy Stone Edge'u, ale stalowy Iron Head. Tego tak poszukujemy, poszukujemy na booście pogodowym, bo inaczej ja sobie nie poradzę. Próba głosu, próba głosu, próba głosu. Już jest lepiej, ale wciąż nie mogę krzyczeć. <laughs> Wciąż nie mogę krzyczeć. Sprawdźmy tak naprawdę, ile mam szans na to, żeby zrobić dzisiaj jeszcze. Pojawiła się słoneczna wcześniej, to już wydedykowałem z AccuWeather. Kolejna próba będzie o godzinie jedenastej. Ma być, już jest zalokowana o godzinie jedenastej pogoda słoneczna. Jeżeli teraz mi się nie uda, to o godzinie jedenastej E, będę musiał szukać rajdu. Jeżeli to się nie uda. Jeśli będzie miał właściwe ataki, a dokładnie jeden, to będę miał szczęście i mi się to, będę mógł to zrealizować. W innym przypadku będzie lipa. <laughs> To oczywiście w tej chwili nie będę biegł tam nie wiadomo gdzie, bo oczywiście nie w tym wszystko chodzi. Jeśli oczywiście będę miał coś w zasięgu takiego kilometra dwóch, no to oczywiście polecę <laughs> na nogach. W tej chwili najlepiej oczywiście polować na cokolwiek w rannych godzinach, bo tylko w rannych godzinach jest po prostu czyste niebo. Ta, taka sytuacja jest, nie? Taki, taki mamy klimat. <laughs> W każdym razie, liczymy tylko i wyłącznie na jakie ataki ma. Zwróćcie uwagę, że on ma ziemne. W sensie wybrał mi same ziemne Pokemony. <laughs> Nic dziwnego, bo mamy boost pogodowy, więc będzie wybierało ziemne, ale też będzie mieć odporność, więc obstawiam, że tutaj w tym wypadku yy, wzięło mi dwa Excadrille, więc Excadrille mogą mi spodziewać, jakby zapowiadać to, że będę miał atak stalowy. I to mnie raduje. Bo ognia raczej odpada, bo gdybym miał ogień, to by Excadrill mi nie pokazało. Więc obstawiam ogień, obstawiam ogień, co mnie raduje i cieszy i bawi całym mną. <laughs> Słońce jest adekwatne. No nie ma dużo chmur, więc ewidentnie no pogoda sprzyja. Życzę mi szczęścia. Ma być Ironhead. Wtedy przy Ironheadzie nawet nie będę robił dodging. Bo to jest oczywiście tak by easy, easy peasy, easy peasy raid. W momencie, kiedy jest Ironhead i pogoda a, słoneczna. Mamy y, nieefektywny pierwszy. Jest Ironhead! Jest Ironhead! Uda się! Jest soluwa będzie! Solo, solo, solo. Uda się solówę. Częstotliwość ataków jest potężna, ale Ironhead to nie jest taki sam jak Stone Edge. <laughs> Ewidentnie. Więc, lub też Earth Power, który też wydaje się być lepszy, ale jednak, ale jednak nie. W tym przypadku może nawet bym dodge'ował, ale czy jest sens? Raczej nie.
Jest tu jakiś cwaniak?
W tym przypadku przy Ironheadach nie czuję potrzeby dodge'owania, bo bez dodge'owania mamy więcej czasu. A mi tutaj e, głównie chodzi o czas. No, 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 dobra. I tak, i tak dobrze, i tak dobrze. Ćwierć czasu, mi się wydaje, że ćwierć pokonaliśmy. Ćwierć pokonaliśmy. Ironhead oczywiście, jeżeli jest załadowany i nie zdodżuje go, to nam daje większe generowanie energii. To jest oczywiście klucz. Także jeżeli nie dodżujemy, po prostu nasz Pokemon przeciwnika, w sensie tutaj w tym przypadku na rajdzie, nam generuje energię. Także dowieziemy, dowieziemy każdy atak należycie. Nawet większej ilości, niżeli tak naprawdę bym wygenerował to samo z siebie lub to poprzez dodge. Dziwnym było, gdybym tego nie dał rady zrobić. Mam trzydzieści sekund do połowy czasu. Powinienem dać radę. A może zacząć dodżować? Powiem wam, że jest trochę krucho, nie powiem.
Teraz się nie pierdziel, nie pierdziel się. Leci, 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 leci. Bez przerw, bez przerw. Jeszcze dwa. Jeszcze dwa złote. Jeszcze jeden. Ja! Jeden, jeden, jeden Precise Blade jeszcze został. Czyli wiemy tak naprawdę, że troszkę trzeba pododżować, jeżeli chcemy dorzucić tak naprawdę do pieca i żeby nam się to udało. Jeden rejoin mniej i by nam się to udało. Czyli tak naprawdę dodżować trzeba. Nie mam Pokemona na level pięćdziesiątym, więc prawdopodobnie to jest tego przyczyna. Czyli podsumowując ogólnie, na tym poziomie co mam, to mamy trzynaście sekund. trzynaście sekund ogólnie <laughs> na, na rejoiny. A lepiej tutaj zrobić sekundę, pół sekundy dodge'a, niżeli robić rejoina pełnego. Więc tak to wygląda. Czyli musimy zyskać jeden rejoin. Jeden rejoin. Daj mi siłę. Pierwszy dodge. Dobra, tego nie uniknęliśmy. Trochę ładuję, nie powiem, ale jednak jest to atak, który jedynie możemy w ten sposób obronić. O, zabolało, to zabolało. Dobra, jeszcze atakowaliśmy, jeszcze go wybroniliśmy. Nice, nice, ładnie poleci, ładnie leci. Ciekawe na ile tak naprawdę będę w stanie zrobić tutaj tych zmian. Może zamkniemy się w trzech? Byłoby genialnie. Dobrze, teraz to wybroniliśmy, bo mogło być kiepsko. Jeszcze chcę jednego tutaj dorzucić, jeszcze jednego. Patrzcie ile, na jednym, na jednym i byśmy połowę H P prawie ściągnęliśmy. Na jednym rejoinie. Nie zdążyłem zmienić, ale jest, zwróćcie uwagę, gorzej, bo robiliśmy teraz dodge. Ale revive. Revive robi swoje. Nie muszą być w stu procentach wszystkie blokowane, bo jednak potrzebujemy troszkę energii. Może mi się uda jeszcze wygenerować jeden, jedną energię, jeden atak przed Ironheadem. Jest, udało mi się. O to mi chodziło. Teraz Ironheada może ładować. Nie wiem ile tracę czasu właśnie przez te rejoiny, ale w tej chwili tak naprawdę wydaje mi się, że jest lepiej niż wcześniej.
Troszkę teraz podupu- podupadło, ale Ironhead... Mam, ja bym chciał przede wszystkim jedną rzecz teraz zrobić, czy na jednym teraz poksie zrobić bez dodżowania, znaczy w sensie na samych dodżach. Bo teraz to jest najważniejsze. Ten czas w tej chwili, który mam. Oj, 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 oj. Te czterdzieści sekund są dla mnie zbawienne. Żeby on nie padł. Jest super. Jest dodge. Jest dodge. I to jest ta sytuacja. To jest dwa ataki. Dwa. Dwa dowiezione ataki. Teraz nie dodżujemy, nie dodżujemy. Ciśniemy od razu. Jeden. Jest. Jest. No, ziom, ziom, ziom. Dojedziesz, dojedziesz go. Jest! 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 <laughs> Udało się! Udało się na ostatniej sekundzie. Soluwa. Jest! <laughs> Udało się. Ja! Nie pięćdziesiąty level na buście pogodowym. Udało się. Zrobione. Dowiezione i nie jest shiny. <laughs> Dawno nie robiłem takiej solowy. Dawno nie, nie robiłem takiej solowy. Dawno, dawno. Ale się spociłem. <laughs>